Siema, z tej strony J K, a dzisiaj będzie zagramy sobie w symulator balonów. Nie wiem, o co tutaj chodzi, dopiero do tego wszedłem. <clears throat> Nie wiem, jeszcze widzę, że są jakieś jajka. Na razie mam pierwsze zadanie, że muszę klika-, wykliknąć dwadzieścia pięć balonów. Ale obstawiam, że jeśli to jest symulator z balonami, to będziemy musieli wysoko skakać. Tak wydaje mi się z założenia chociaż. Więc zobaczymy, jak to będzie. O, tu była darmowa skrzynka, darmowy save do odebrania. Sklep z balonami. Co tutaj jest? Balony. O, mogę kupić lepsze od razu. A drugie co było tam? Zbiornie. O. Dobra, a gdzie mogę sprzedać cokolwiek? No i już się wyjaśniło moje pytanie. <laughs> A ja mam jeszcze tutorial, przez który mnie prowadzi. Dobra, potrzebuję pięćdziesiąt coinów na pierwsze jajko. <laughs> No, czterdzieści dziewięć kosztowało, ale taka dość nie... Każde takie jajko tutaj tyle kosztuje, to tak trochę nietypowe. Nie, to półtorej tysiąca. A to czterdzieści dziewięć dolarów, tak nietypowo. Tak przeważnie jest równa kwota, a nie <laughs> praktycznie zaokrąglona. Już mi się questy po prawo pojawiły, widzę. Dobra, wyklujmy sobie dla, yy, jajka. Ile można mieć maksymalnie petów? A cztery, no to jeszcze dwa musimy wykluć. Zobaczymy, co się trafi. Tam są jakieś jajka, które widzę, że już są chyba nie do zdobycia aktualnie. Trzecie, pierwsze miejsce. A nie, to są miejsca. A za dwa dni ktoś dostanie pety, jak będzie na pierwszym miejscu. O. Ciekawa opcja. <laughs> Nie powiem, że nie. A po prawo mi pokazuje, czy ja już mogę zbiorniki i balony kupować. O proszę. No to tyle dobrego, nie trzeba pamiętać, ile w sklepie kosztowało coś do narzędzi. A, no, pozbierałem pety, ja ich nawet nie założyłem. Dobry jestem. Dobra, a uzbierajmy trochę więcej. Maksymalnie mogę trzysta dwadzieścia. Zobaczmy, jak wysoko wtedy będę mógł skoczyć. No, wydaje mi się, że ten skok się, skok się na pewno zmienił. Więc zakładam, że taki będzie cel tego trybu, żeby skakać jak najwyżej. Jeszcze gdzie u dołu mamy wysokość napisaną.
Więc zobaczymy, co z tego będzie i jak daleko zajdziemy w tym odcinku. Chociaż może bym uzbierał więcej pieniędzy i lepsze jajko odkrył. A w indeksie ile dużo tego jest? Trochę sporo jajek jest. Jest na sto tysięcy jakieś, atomowe. Można trzy na raz jajka kupić, czy tak nie za bardzo? O, można bez Game Passu. Proszę. A one też mają... Czym to się różni, że to... A, bo to ma iks jeden, to ma iks dwa, bo ma mnożnik dwa. Rozumiem. A poniekąd takie tak są lepsze, to weźmiemy te i zobaczymy, może coś ciekawszego, coś lepszego się trafi. To jakiś prezent mamy gotowy. pięć tysięcy darmowe. Ładnie. A za ile jest to jajko? To jest jeszcze na razie nie nasz budżet. <laughs> O, trafiło się coś lepszego. E. Złoty golem za piętnaście procent, proszę. On daje razy pięć. Uuu, no to powinien być większy przeskok. Już po sto dwadzieścia zbieramy. O, pomału mogę... Um, skoczyłem na sprzedaż i chciałem powiedzieć, że pomału już możemy na chmurki wskakiwać, ale gra mnie uprzedziła, że jednak nie. No, czemu to ma taki duży zasięg łapania tej sprzedaży? Dobra, zacznijmy pomału skakać po chmurkę. Dolecę? Dolecę. Może na pierwszy świat jakiś się uda? O, no jeszcze trochę w chmurę wlecę. Albo dobra, najpierw dozbierajmy, żeśmy więcej zbierali baloników. Strasznie wolno się to zbiera. A ile mamy domyślnie? Na sekundę dwieście pięćdziesiąt. A nie, my mamy ten, sto dwadzieścia. O, ten możemy dopiero kupić. To wszystko jasne już. A jest to jakieś może lepsze jajko? Albo odrodzenie kosztują sto tysięcy. I to jest razy trzy monet. O proszę, no to jeszcze zdążymy na pierwszym podstawowym świecie zrobić odrodzenie. A i monety się nie tracą. A, czyli odrodzenia są tylko po to tak naprawdę, żeby te rubiny chyba zdobywać. A można gdzieś je tutaj wydać, czy tak nie za bardzo? O, osiągnięcia. Powoli się bardzo zbiera te osiągnięcia, nie powiem, że nie. A dostaliśmy mnożnik monet na godzinę.
I gemy razy dwa na godzinę. To ładny start będziemy mieli. Czemu tu się pokazuje tylko... Ten tryb się chyba lekko psuje, albo jest popsuty, bo... Ale nie mogę kupić, klikam i nie mogę kupić, więc tak... Tak lekko popsuty jest, mi się wydaje. Teraz mi się nawet nie pokazało, a kupiłem. A można jakoś złączyć te pety może? Jest gdzieś coś, żeby je ulepszyć? Czy tak nie za bardzo? Nie, chyba nie. Od razu już więcej pieniędzy, trzysta tysięcy zebraliśmy. Kupujemy dwa czy jeden balon tylko? Niestety jeden. Bo pojemność na razie mamy dobrą, bo i tak, tak nie, za szybko nie zapełnimy. W takim tempie, jakim my zbieramy, to parę lat będzie to trwało. <laughs> Nie no, aż tak to nie. No ale trochę długo będzie trwało. Zapominam, że po prawej stronie mam wypisaną kwotę, ile potrzebuję na kolejny balon. Ale widzę, że odrodzenie mogę kolejne kupić. Nie teleport, tylko odrodzenie. Odrodzenie to jest kolejne pięć monet. O proszę. Szybkie odrodzenie. Kolejne odrodzenie to jest czterysta tysięcy. To chyba lepiej się opłaca to odrodzenie robić niż kupować balony. Teraz osiemset. A na balon mamy milion trzysta. No to odrodzenia się bardziej opłacają. A wcześniej wszedłem w świat i była pustynna wyspa za milion. To my może nawet do nich skakać nie musimy, może można je tylko wykupić. I później się przeteleportować na nie. A jakby tak było, to byłoby fajnie. <laughs> To byśmy sobie od razu pety wymienili. Bo obstawiam, że jak teraz uzbieram trochę i sprzedam, to będę, będziemy mieli milion od razu. No, tak jak zakładałem. I co, mogę się tu przenieść? Mogę się przenieść, ale tak lekko z opóźnieniem działa ten tryb, mi się wydaje. O, i tu można robić złote pety, ale widzę, że rubiny... Rubinów się chyba nie dostaje za rebirthy, tak mi się wydaje, bo dalej mamy tysiąc, a jego ulepszyć nie można. O, idealnie, bo tu można sprzedawać. To co to jest? A tu można kupić i to jest... Ten chłopak ma takiego dużego peta?
I cyk, będzie miniaturka. O P zwierzak za darmo. To jest ten. Tak, Atlantic Dragon. Zdobądź jeden miliardów monet. A za ile jest jajko na tej wyspie? Do, dowiem się, halo. A mogę je kupić? Chociaż? O! Za dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Lekko pościnany jest ten tryb, nie powiem, że nie. Uff. A, zaznaczyłem przez przypadek, żeby usuwało mi pety. Dostałem go w ogóle, czy nie? Dostałem wcześniej wielbłąda i lwa. Te mają mnożniki już po cztery. Więc ładnie. Co się bardziej opłaca? Czy rebirth, czy kupienie balonu? Wydaje mi się, że rebirth. Bo rebirth daje mnożnik monet, a balon dają, że szybciej zbieramy. No teraz na pewno balon się będzie bardziej opłacał, bo sześć milionów to prezent do odebrania. Mamy sześć milionów, to będzie ciężkie do uzbierania. Balon wielbłądowy, balon kowboja. Ciekawe nazwy dla balonów. A ile kolejna wyspa kosztuje? jeden bilion osiągnięć. Mamy coś do odebrania może? Nie, to już są te, które odebrałem. A, nie ma kategorii. Pomimo, że są zrobione, to nie ma kategorii. Mamy sześć milionów, no to robimy odrodzenie. Wydaje mi się, że to będzie lepszy pomysł. Pozbieramy też trochę pieniędzy i kupimy sobie trochę jajek zaraz. Najpierw balony sobie kupimy i z reszty sobie kupimy jajka. Proszę, żeby się trafił ten za jeden procent. To, to jakby to przyspieszyło grę. Ale zwykły, z-, zawsze zwykły się trafiają. Nie, nie zwykły, rzadki. Rzadki się trafił, proszę. Ale on i tak ma mnożnik cztery, to golem z wcześniejszego świata miał. A bo to jest mnożnik pieniędzy, a balonów. One mają trzy różne mnożniki. Teraz już rozumiem. One mają tyle, ile balonów. Szkoda, że na balony nie ma mnożnika, tylko tyle, ile dodają. Na mnożnik pie-, pieniędzy jest razy pięć. Na nim i na rubiny jest razy pięć.
W końcu jakiś zbiornik przydałoby się kupić. Kupiliśmy dwa od razu i więcej niż dwa od razu kupiliśmy. Mamy siedem przecinek dwa miliona <laughs> teraz możliwości balonów. Więc myślę, że jakbyśmy całe to zapełnili, to byśmy przeskoczyli na kolejną mapę. Ciekawe w ogóle, czy się da przeskoczyć na kolejną mapę, tak bez kupowania jej. Chyba że jak się wskoczy, to trzeba ją wtedy kupić. A te teleporty byłyby bez sensu w takim razie. Takie farmienie na podstawowej mapie. A spadnijmy w dół. Ile było, ile tam to jajko kosztowało? No w trylionach kosztowało, czy w bilionach? To ekskluzywne. No, pokaż chociaż. osiemdziesiąt pięć trylionów. No to za szybko go nie uzbieramy, tak mi się coś wydaje. Tam wyżej powinien być generalny mnożnik do tego, do sprzedawania. A widzę, że chyba go nie ma. No co świat powinien być jakiś mnożnik. Tak mi się co najmniej wydaje. Możemy kolejnego rebirtha zrobić, nie to. Możemy kolejnego rebirtha zrobić, dziewięć rebirthów już. A teraz mnożnik tylko dwa daje. To nie za dużo. Od razu kolejnego rebirtha możemy zrobić. dziesięć rebirthów. Jestem ciekaw, czy jakiś sklep z rebirthami jest. Na jakiejś wyspie może. Już z tego co widzę, to już tak nie za dużo dostajemy tych pieniędzy. W międzyczasie sobie jajka może pootwierajmy. Nie mam w ogóle dźwięki z Robloxa włączone? Nie. A jest tu muzyka, więc muszę wyłączyć. Niestety, chyba że w ustawieniach da radę muzyka. Jest, wycisz muzykę.
Wydaje mi się, że lekko przygłośno jest, więc za chwilę wracam, wyciszę tylko lekko. Lekko teraz przyciszyłem, więc powinno być, wydaje mi się, że nie powinno być aż tak głośno, chociaż zobaczymy, to tak po dłuższym czasie, jak nie nagrywałem, to tak teraz muszę się przyzwyczaić i posprawdzać po prostu wszystko. Ten pet jest tak wielki, co za chłopek go ma. A nie jest. Sprzedaj balony za dwa razy więcej monet tutaj. No to dobrze zakładałem, że jest. Prezent mamy do odebrania. Tu mamy trzy tysiące rubinów. Możemy obrócić? Nie, dopiero za trzy godziny. <laughs> Zbieramy teraz na kolejnego rebirfa. Już możemy. O, mnożnik trzy teraz. To zależy jaki rebirth, bo czasami daje mnożnik dwa, czasami trzy. Zawsze musi ktoś do mnie pisać w najgorszym momencie. Już wyciszyłem telefon, więc nie będzie słychać dźwięku z niego. Ale wydaje mi się, że to będzie taki testowy odcinek. Więc w dzisiejszym odcinku to byłoby na tyle. Tam u dołu macie czerwony guzik, jak chcecie, to go kliknijcie, zostawcie łapkę, łapkę w górę i widzimy się w kolejnym. Siema!